Kochani adwokat, kochane adwokatki i adwokaci z Defensor Iuris, z okazji waszych drugich urodzin życzymy wam wszystkiego najlepszego, abyście nadal tak dzielnie walczyli o praworządność i dbali o zasady. Wszystko, wszystkiego, wszystkiego najlepszego wam życzymy.
Dołączamy się do tych życzeń. Poznaliśmy Was na Polrock Festival. Potem spotykaliśmy Was wielokrotnie przed Sądem Najwyższym i chcielibyśmy, abyście zawsze byli tak aktywni i zawsze nas wspierali i dbali o praworządność, tak jak to robicie teraz.
Życzymy Wam mnóstwa sił i na, Wam i nam też troszkę życzymy tego, żebyście jak najdłużej i oby zawsze mogli reprezentować wolnych ludzi przed wolnymi sądami w absolutnie wolny sposób.
Jesteście dzielni, niezłomni, energiczni, pomysłowi, nieustępliwi. To jest wspaniałe.
Tak trzymajcie.
Wszystkiego najlepszego, tak trzymać.
Sędziowie z warszawskiej Iustitii pozdrawiają was!
Hej!